Na Ukrainie mamy obecnie do czynienia z, niektórzy no, twierdzą komentatorzy, z rządami Majdanu. Skąd pochodzi słowo Majdan?
Och, <laughs> to słowo ma <laughs> dwa znaczenia. No to, to, to jest oczywiście to jest plac, to jest plac. E, ale, ale Majdan to jest też instytucja. To jest coś w rodzaju wiecu ludowego. To jest coś, coś jak na Siczy, prawda, Zaporowskiej. To jest taka forma demokracji bezpośredniej. E, ja nie jestem demokratą, więc mam na ten temat swoje zdanie. Nie, nie zachwycam się takimi formami, bo znamy te sceny z, chociażby z powieści czy z filmu Ogniem i Mieczem. Jak to, jak to Majdan, prawda, rządził, nie? I, i co tam się okazało? Że co nagle zdecydowało? Ano wola dzikusa, prawda, Tuhajbeja, nie? Nagle blady strach, bo Tuhajbej się rozsierdził. Rozserdywca duże, prawda?
Rozserdiusa duże, tak.
I cisza, spokój od razu. Majdan od razu cicho siedzi. I to jest coś takiego, jeżeli te namiętności wezmą górę i zostaną rozbuchane, to ja nie wiem, czy ktoś to zatrzyma. To jest bardzo niebezpieczne. Bo wtedy rzeczywiście no, może dojść do sytuacji, kiedy państwo już nie panuje nad niczym, kiedy każdy, kto ma jakąś tam broń, prawda, czy, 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 czy może zebrać większą grupę, może terroryzować swoich bliźnich, prawda? To, to jest to, co Kmicic powiedział w Potopie. Każdy sobie panem w naszej Rzeczypospolitej, kto ma szablę przy boku i lada jaką partię zebrać potrafi. No to jest to. To jest takie słowiańskie. A nie wolno do tego dopuścić. Bo tak się kończą państwa, w taki sposób właśnie. Broń, Panie Boże, rewolu- przed rewolucją. Rewolucja jest zawsze niszczeniem czegoś, wywracaniem czegoś do góry podszewką i narzucaniem czegoś swojego.
Negacja.
Broń nas Boże przed rewolucjami. Ewolucja jest to sposób organiczny, naturalny. W taki sposób można dojść do wszystkiego. Sposób organiczny, naturalny, czyli budować warstwę na warstwie. Rewolucja wywraca wszystko. I rewolucja niszczy. Zygmunt Krasiński już to y, opisywał sto kilkadziesiąt lat temu. Rewolucja jest próbą drogi na skróty, jest próbą niszczycielską. Niszczycielską. Tam zawsze w rewolucji y, wychodzą na wierzch, na powierzchnię nurtu wielki rosyjski myśliciel Bierdiajew, to samo. Męty. Zawsze w rewolucji na, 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 na powierzchnię wychodzą męty. To, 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 to jest najciekawsze. Zawsze, zawsze jednostki najbardziej prymitywne, wulgarne, agresywne, yy, zawsze wychodzą w rewolucjach yy, na powierzchnię, radykalizując cały czas resztę, radykalizując cały czas resztę, nakręcając, podjudzając, To, to jest bardzo niebezpieczna rzecz. To jest bardzo niebezpieczna rzecz. Nie wolno dopuścić, mądra władza, mądra władza nie powinna nigdy dopuszczać do, do rewolucji, bo rewolucja nie da się zatrzymać inaczej niż przemocą. Rewolucja jest przemocą i tylko przemocą może zatrzymać. Tylko Napoleon mógł spacyfikować rewolucję francuską z jej ekscesami. Tylko Napoleon.
Niestety zauważam, że wielu Polakom to się podoba właśnie, te, te rządy Majdanu, e, rządy tłumu, e, starożytni mawiali rządy motłochu, czyli ochlokracja. Czyli to była ochlokracja, która była przedstawiana przez starożytnych myślicieli jako pewne wypaczenie demokracji.
No to znaczy, to, to jest jeszcze raz, wraca, wracamy do, do, do pewnych haseł z przeszłości. Dziś niczym, jutro wszystkim my.
My.
Słowa międzynarodówki, prawda? Dziś niczym, jutro wszystkim my. Wiara w to, że dzisiaj jestem nikim, ale jutro mogę być ministrem na przykład. To jest nie, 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 nie do pomyślenia w kraju ustabilizowanym, w jakiejś powiedzmy monarchii z tradycjami. No człowiek, który jest nikim, nie może nagle być wszystkim, prawda? Nie da rady, bo jest hierarchia, są pewne szczebelki, żeby, żeby przeskoczyć ze szczebelka na szczebelek, trzeba pewne warunki określone spełnić, tam wykształcenie, to, to nie. Instytucje typu Majdan proponują drogę na skróty. Dziś jestem nieznany, prawda? Dzisiaj chodzę przy krótkich portkach, ale jutro będę rządził na przykład, bo mogę być wojewodą, Bóg wie kim tam jeszcze. To jest bardzo niebezpieczne. Ja się absolutnie pod tym, pod czymś takim nie podpisuję jako, jako, jako antydemokrata, powiedzmy, jako monarchista. Ot, otwarcie to mówię, jestem monarchistą, mam poglądy monarchistyczne. Jestem konserwatystą, właśnie konserwatywnym monarchistą i z demokracją nie chcę mieć nic wspólnego, bo no cóż, no tak jak wielokrotnie pan Janusz Korwin-Mikke to powtarzał, że nie może być tak, że, że dwóch meneli spod budki z piwem, e, prawda, będzie rządzić, ponieważ zawsze przegłosują profesora uniwersytetu, bo, bo, bo większość. No, tak to jest, no. Kogo jest więcej na świecie, mądrych czy głupich? Więc ja wolałbym jednak, żeby, żeby, żeby był rządzony przez kogoś mądrzejszego od siebie. No, więc mam do tego prawo chyba.
No tak, niż, niż przez kogoś, kto potrafi bardzo sprytnie dyrygować emocjami tłumów na przykład i e,
No ale my to znamy przecież z, z tego festiwalu Solidarności, jak ludzie nagle, nieznani nikomu, gdzieś wynoszeni gdzieś tam na dachach czarny, czarnej Wołgi stali, krzyczeli, prawda, i, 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 i stawali się, się bożyszczami tłumów. No i jak najdalej bym chciał się czegoś takiego trzymać. Ja pamiętam, no, w osiemdziesiątym roku, osiemdziesiątym pierwszym, osiemdziesiątym pierwszym zwłaszcza właśnie, yy, niedługo przed stanem wojennym, Ja pamiętam takie sceny. Ja pamiętam takie sceny, gdzie jakiś, jakiś człowiek, no nie bardzo trzeźwy nawet i tak dalej, do dyrektora mówi, a co wy mi tu teraz? Teraz my rządzimy. No to jest ta mentalność Majdanu. To jest ta mentalność Majdanu. To jest groźne.
Jest pan też historykiem kultury. Wykładał pan historię kultury polskiej przez osiemnaście lat. Gdzie należy szukać tej sympatii bardzo wielu Polaków dla właśnie takich rozwiązań, krótko mówiąc ochlokratycznych, anarchizujących?
Nie no, być może, no, być może to gdzieś tam tkwi w, w, w genach, bo, bo biskup Merseburga Thietmar, prawda, który no, ładnych paręset lat temu, no, w, w czasach Bolesława Chrobrego pisał swoją kronikę i on tych Słowian postrzegał tak, no mniej więcej, że ten obrazek by do dzisiejszych pasował. Do dzisiejszych pasował. My, my nie lubimy hierarchii za bardzo. Zresztą Polacy zawsze byli bardzo podejrzliwi wobec wszelkich hierarchii. Na przykład za czasów dawnej Rzeczypospolitej polska szlachta nie pozwoliła na ustanowienie orderu. Kiedy Władysław czwarty próbował ustanowić order niepokalanego poczęcia, to była wielka, był wielki sprzeciw szlachty, że to by zaraz się dzieliło, zaraz by jakaś arystokracja powstała, a przecież jesteśmy równi. I to, i to, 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 to takie pojęcie właśnie tak, egalitaryzm, to wszyscy jesteśmy równi.
Egalitaryzmu.
No nieprawda. Nieprawda. Miałem takiego studenta, który miał prawie dwa metry wzrostu i ja to studentom powiedziałem, jaka to jest demagogia, że wszyscy mamy równe żołądki. No nie mamy. Bo jak gdybym zjadł naraz tyle, co ten pan, to bym umarł. Prawda? Bo mnie to by wystarczyło na cztery dni. Prawda? A ten pan to naraz zje. Więc, więc yy, oczywiście no jedni, jedni yy, są wysocy, tak jak ten mój student, no, metr dziewięćdziesiąt kilka miał, potężne chłopisko. No a ja jestem taki, jaki jestem, na metr siedemdziesiąt jeden, chucherko, prawda? Yy, je, jeden zna pięć języków, a jeden yy, ledwo się umie podpisać. No nie ma równości. Nie ma równości. Yy, yy, równość została wprowadzona sztucznie, przemocą została wprowadzona. Powinna być równość jakaś według prawa. No tak, jeżeli człowieka zabije profesor i człowieka zabije, prawda, niepiśmienny jakiś tam e, bezdomny, to powinien być tak samo ukarany, a nawet więcej, bo Frycz Modrzewski i inni nasi myśliciele dawni podkreślali, że ten, który ma większą świadomość, powinien być surowiej ukarany nawet.
Tak, czyli tak, i większą odpowiedzialność, im większe zajmuje miejsce.
Tak, bo dlatego. Tak jest, tak jest, tak jest. Natomiast, natomiast wmawianie ludziom, że są równi, to jest bardzo niebezpieczne na, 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 na dłuższą metę. Wyobraźmy sobie teraz właśnie ustabilizowane monarchie, sześćdziesiąt osiem lat panuje sobie cesarz Franciszek Józef pierwszy. I przez cały ten okres nie zmienia się cena piwa. Na przykład, prawda? Że trzy pokolenia rodzą się, umierają, cały czas panuje ten sam cesarz. Tak jak na przykład królowa Wiktoria w Anglii, prawda?
Jest stabilizacja, ja wiem, czego się mogę spodziewać i tak dalej. A co cztery lata huśtawka. Co cztery lata huśtawka. Ja nie mogę otworzyć przedsiębiorstwa, bo ja nie mogę tego powiedzieć, nie mogę z pewnością tego powiedzieć, że ta następna ekipa demokratycznie, a jakże nie ustanowi takich praw, które to moje przedsiębiorstwo zniszczą, albo mnie wywłaszczą, jako, jako nie wiem, kułaka, burżuja, Bóg wie kogo i tak dalej. Czyli mnie okradną, okradną.
Tak, albo nałożą, albo nałożą taki domiar, że, że to tak jest.
Kataster i tak dalej. Można człowieka demokratycznie puścić z torbami. No na pewno jest więcej ludzi w każdej populacji, którzy woleliby nie pracować, a mieć. No jeżeli ich będzie większość, to ustalą, uchwalą takie prawa, że ci, którzy ciężko pracują, będą musieli pracować na nich, prawda? Bo oni ich będzie większość i obłożą ich takim podatkiem, żeby mieli wysoki socjal. To ja dziękuję za takie państwo.